Myślę, że w tej chorobie jest ważny drugi człowiek, że osoba zmagająca się z chorobą ma zawsze przy sobie drugiego człowieka. Dzisiaj mogliśmy zobaczyć, że poprzez pryzmat drugiego człowieka udaje się nie tylko walczyć chorobą, z chorobą, ale wychodzić silniejszym. Myślę, że cały ten projekt pokazuje, że na oddziale onkologii udało się zrobić coś, co rzadko się udaje. Połączyć walkę z opieką, z miłością, przyjaźnią, z, z takim symbolem nowego ja dla kobiety po przejściach. Myślę, że każda z tych kobiet dzisiaj na tych fotografiach jest o wiele silniejsza niż przed chorobą. To dziwnie brzmi, ja wiem, że to dziwnie brzmi, ale myślę, że one są poprzez chorobę, poprzez ten projekt, gdzie każda na tych zdjęciach jest przepiękna, pokazały, że to jest tylko jakiś wycinek życia, z dużej przygody życia. Wśród kobiet, które są na tych zdjęciach, są dziewczyny, które znam od czterdziestu lat i od dwudziestu i od trzydziestu. To są mamy moich kolegów, to są przyjaciółki z lat szkoły średniej i muszę powiedzieć, że patrząc dzisiaj na nie, uważam, że one są na pewno o wiele silniejsze. Oczywiście z ogromną e, taką dozą też gdzieś w pamięci i cierpienia, i bólu, bo tego nie można zapomnieć, bo zawsze mówię, taka choroba nowotworowa to, to właściwie tylko osoba, która się z nią zmaga, potrafi tak naprawdę wiedzieć, co to jest. Ale ja miałam choroby nowotworowe w rodzinie i wiem też jedno, że przez pryzmat choroby choruje cała rodzina. Ale jeżeli rodzina ma przyjaciół, osoba chorująca ma rodzinę i przyjaciół, to bardzo łatwo jest pokonać chorobę. A jeszcze, jeżeli znajdzie się wspaniały szpital, taki jaki jest szpital specjalistyczny w Kościerzynie, który nie tylko leczy, ale pokazuje, że leczy duszę i wspiera kobiety, to myślę, że to jest pełnia szczęścia.
See the beauty of it all is when the sun comes shining through. To make those rainbows in my mind when I Of you sometime. I want to spend some time with you.
Od samego początku jest projektem, który doskonale wpisuje się w nasze cele. Z jednej strony ochrona, promocja zdrowia, z drugiej strony przeciwdziałanie wykluczeniu poprzez stygmatyzację osób zagrożonych poprzez choroby. I nie ukrywam, że energia, która w tym projekcie istnieje od początku, jest niesamowita. Inicjatorka całego projektu, pani Joanna, od pierwszej rozmowy z nią wiedziałam, że to jest projekt, który doskonale spełni nie tylko cel społeczny, ale też wspaniale wpisze się w budowanie poczucia własno- wartości osób, które w tym projekcie uczestniczą. Kobiet ciężko dotkniętych poważną chorobą, dla których udział w takiej sesji fotograficznej i odkrycie w sobie nowego piękna, tego piękna także w trakcie choroby, jest niesamowitym doświadczeniem i daje dużo energii na przyszłość. Ja się ogromnie cieszę, że braliśmy udział w tym projekcie, że byliśmy jego częścią. Na dzisiejsze zdjęcia i energia bijąca od pań przekonują mnie tylko, utwierdzają mnie tylko w przekonaniu, że to jest kierunek, w którym powinniśmy iść i pomagać właśnie w taki sposób.
I jak jest potrzebna ta pomoc, to musimy być gotowi, żeby jej udzielić. Także dziękuję wszystkim moim pracownikom, którzy tutaj są, ale też którzy są w szpitalu, zawsze to podkreślam, a że udaje się coś zrobić, to tylko dzięki wspólnej pracy, tak? Nie powiem, że wszystkie ręce na pokład, ale wspólnie działamy i dziękuję. Tak samo jak tutaj pani starosta powiedziała, że współpraca, tak, to prawda, że wszyscy spojrzeliśmy trochę inaczej na ten szpital, że można coś zrobić w tym szpitalu dla innych ludzi, nie rozdzielając, kto jest właścicielem, liczy się człowiek i tak powinniśmy zawsze o tym myśleć. To tylko tyle. Dziękuję.
Uważam, że warto było. Warto było tutaj przyjść, warto było to zobaczyć. Warto tutaj jeszcze przyjść, bo będzie to trwało do końca października. Więc y, tym bardziej jest nam miło, bo zobaczyliśmy, jak można walczyć, jak można wesprzeć drugiego człowieka, niezależnie czy jestem chory, czy zdrowy. Ale zdrowi powinni jeszcze bardziej pomagać tym chorym.
Okiem burmistrza to jest tak jak widzę wszystko, tam gdzie są osoby, osoby, które chcą pracować, które chcą się angażować, nie chcą za to za dużo, a dają więcej z siebie, to takie projekty wychodzą. Takie projekty są piękne i takie projekty należy promować, cieszyć się nimi i promować je wszędzie, gdzie tylko się da.
Widział pan tę energię, która, która gdzieś się tam pojawiała wokół pacjentek?
No to widać wśród pacjentek i nie tylko tych pacjentek, które tu były. Ja z takimi pacjentkami miałem wcześniej do czynienia też. Kluby i koła Amazonek, które zwracały się do Urzędu Miasta w ramach środków dla organizacji pozarządowych. Zawsze staraliśmy się gdzieś dostrzec je, zobaczyć, w jakiś sposób, chociaż w niewielkim stopniu wspomóc i, i jeśli z ich strony widzieliśmy zaangażowanie, właśnie to emanowanie Radością życia, chęcią walczenia o to, żeby było fajnie i jak to się udaje zrobić, to, to no, jest to bardzo piękne.